Dzień dobry, ja przepraszam, nie dość, że zepsuło mi się auto, to jeszcze mi się telefon rozładował. Czy mógłbym użyć pani telefonu, zadzwonić po pomoc?
Jasne, proszę, niech pan wsiada.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Życie mi pani ratuje.
Nie ma problemu. Halo?
Kluseczko, daj mi na chwilę mamusię. Moja córka.
Ale mama jest zajęta.
Ja wiem, że ona jest na pewno bardzo zajęta w kuchni, ale Kluseczko, weź ten telefonik, zanieś jej, powiedz, że tata dzwoni i że to jest bardzo, ale to bardzo ważne.
Ale mama jest w sypialni z wujkiem Markiem.
Ponczusiu, zrobisz coś dla tatusia? Idź na półpiętro i krzyknij z całej siły: tata wrócił.
No dobrze. Tata wrócił!
Co tam się dzieje, Iskiereczko?
Mama i wujek tak bardzo się przestraszyli, że wyskoczyli razem przez okno. No i wujek Marek złamał nogę na betonie. No, a, a, a mama, mama jest w basenie.
Basenie? Przepraszam, czy to numer siedemset trzydzieści sześć dwadzieścia jeden jedenaście jedenaście?
Nie, to pomyłka.
Pani pozwoli, że ja jeszcze raz zadzwonię.